Wyobraź sobie, że ktoś cię obraża, krytykuje twoją pracę lub lekceważy publicznie. Twoim bezpośrednim reakcją może być gniew, frustracja, a nawet silna potrzeba zemdlenia. Ale co, jeśli powiem ci, że możesz dotrzeć do stanu, w którym żadne słowa, żadne działania i żadne zniewagi nie mogłyby cię ponownie wstrząśnąć? Brzmi niemożliwe, prawda? Jednak stoicy to opanowali, a dziś nauczysz się osiągnąć ten sam poziom kontroli emocjonalnej. Gniew jest jedną z najbardziej destrukcyjnych emocji. Zmładza osąd, uszkadza relacje i daje władzę tym, którzy starają się nas sprowokować. Starożytni stoicy, w tym Marcus Aurelius, Seneca i Epiktetes, wierzyli, że prawdziwa siła polega na opanowaniu emocji, niekontrolowanej przez nich. W tym filmie zbadamy potężne techniki stoickie, które będą wyszkoliwać twój umysł, aby nigdy nie złościł się ani nie przeszkadzał, bez względu na to, co powie lub robią. Trzymaj się mnie do końca, a będziesz mieć narzędzia do zbudowania niezachwianego sposobu myślenia. I zanim zaczniemy, jeśli chcesz więcej takich treści, pamiętaj, aby śledzić. Codziennie publikujemy, aby pomóc Ci w podróży osobistej. Pierwsze zmień obelgi, siła percepcji. Seneca powiedziała kiedyś, cierpimy bardziej wyobraźnią niż w rzeczywistości. Oznacza to, że sposób interpretacji zdarzeń często powoduje więcej bólu niż same wydarzenia. Obelgi mają władzę tylko wtedy, gdy pozwolimy im wpłynąć na nas. Następnym razem, gdy ktoś powie coś obraźliwego, zatrzymaj się i żądaj sobie pytanie, czy to naprawdę o mnie? Przez większość czasu negatywność jest odzwierciedleniem osoby, która to mówi, a nie twoja wartość. Ludzie projektują swoje niepewność i frustracje na innych, a ich słowa często ujawniają więcej o nich niż o tobie. Wyobraź sobie zniewagi jako zwykły hałas, bezskuteczne, nieistotne słowa bez rzeczywistego wpływu. Stają się one znaczące tylko wtedy, gdy dasz im znaczenie. Jeśli trenujesz umysł, aby postrzegać ich jako nieistotne, tracą zdolność do ciebie. Potężnym ćwiczeniem mentalnym jest przeformułowanie zniewag. Zamiast postrzegać je jako ataki, postrzegaj je jako opinie. Jeśli nieznajomy cię krytykuje, czy ich opinia naprawdę określa, kim jesteś? Oczywiście, że nie. Następnym razem, gdy ktoś próbuje cię urazić, weź głęboki oddech i pomyśl, to jest ich problem, a nie mój.
Zobacz, jak szybko gniew zanika, kiedy zmienisz swoją perspektywę. Drugie, kontroluj, co możesz, zignoruj, czego nie możesz. Epiktetus, były niewolnik, który stał się jednym z największych filozofów stoickich, nauczył jedną z najpotężniejszych lekcji w stoicyzmie. Są rzeczy w naszej kontroli i rzeczy poza naszą kontrolą. Słowa, działania i opinie innych ludzi. Całkowicie poza kontrolą. Ale jak reagujesz? To zależy całkowicie od ciebie. Większość ludzi marnuje energię, próbując zmienić rzeczy, które nie mogą wpływać. Zdenerwowują się obelgami, argumentami lub nieporozumieniami, pozwalając tym wydarzeniom zewnętrznym dyktować ich emocje. Ale kiedy w pełni internalizujesz, że nie możesz kontrolować innych, tylko siebie, przestajesz rozdawać swoją moc. Następnym razem, gdy ktoś cię denerwuje, żądaj sobie pytanie, czy to pod moją kontrolą? Jeśli odpowiedź brzmi nie, pozwolenie, aby przeszkadzać ci bezcelowe. Zamiast tego skup się na tym, co naprawdę ma znaczenie, swój wewnętrzny pokój. Ćwicząc ten sposób myślenia codziennie, zauważysz dramatyczną zmianę. Słowa ludzi zaczną tracić nad tobą swoją władzę, a poczujesz większe poczucie kontroli nad swoimi emocjami. A jeśli znajdziesz w tym wartość, śledź nas, aby uzyskać więcej takich informacji. Publikujemy codziennie, aby pomóc Ci rozwinąć silny, odporny umysł. Trzecie, ćwicz negatywną wizualizację. Ta technika może wydawać się sprzeczna z intuicją, ale stoicy wierzyli, że mentalnie przygotowujący się do najgorszych scenariuszy sprawia, że jesteś silniejszy emocjonalnie. Oczekując trudności, mniej prawdopodobne jest, że zostaniesz zaskoczony. Marcus Aurelius ćwiczył to każdego ranka, przypominając sobie, dzisiaj spotkam ludzi, którzy są samolubni, niegrzeczni i arogancy. Ale nie pozwolę, by to zakłócić mój pokój. Ten prosty akt przygotowania umysłowego usuwa współczynnik szoku, gdy pojawia się negatywność. Zamiast reagować zaskoczeniem lub frustracją, jesteś przygotowany, a sytuacja nie ma już nad tobą władzy. Poświęć trzydzieści sekund każdego ranka, aby wizualizować potencjalne wyzwania. Wyobraź sobie, że ktoś odcinał cię w ruchu, otrzymując krytykę w pracy lub radzenie sobie z niegrzecznym nieznajomym. Następnie przypomnij sobie, dzisiaj spotkam się z negatywnością, ale nie pozwolę, by mnie kontrolowało.
Praktykując to konsekwentnie, zauważysz, że negatywne interakcje już cię nie wstrząsają, tak jak kiedyś. Pozostaniesz spokój i skomponowany, bez względu na sytuację. Czwarta odpowiedź z obojętnością. Nic bardziej nie frustruje gniewnej lub lekceważonej osoby bardziej niż ktoś, kto odmawia reakcji. Kiedy ktoś próbuje cię sprowokować, a ty reagujesz spokojną obojętnością, jego moc nad tobą znika. Pomyśl o gniewu jako o ogniu. Co się stanie, gdy przestaniesz karmić ogień tlenem? Umiera. To samo dotyczy negatywności. Twój brak reakcji dusi to. Następnym razem, gdy ktoś próbuje cię sprowokować, oprzyj się chęci zaangażowania się. Po prostu uśmiechnij się i odejdź. To jest prawdziwa moc. Pokazujesz, że ich słowa lub działania nie wpływają na ciebie. Zamiast uwięzić argument lub wybuch emocjonalny, zachowujesz kontrolę nad sytuacją. To nie jest słabość, jest to najwyższa siła. Pokazuje, że jesteś tak pewny siebie, że żadna siła zewnętrzna nie może wstrząsnąć wewnętrzną stabilnością. Piąte, wzmocnij swój umysł poprzez codzienną dyscyplinę. Stoicyzm to nie tylko filozofia, to codzienna praktyka. Jeśli chcesz być naprawdę niezachwiany, musisz konsekwentnie trenować swój umysł. Jednym z najskuteczniejszych sposobów na to jest autorefleksja. Medytuj, pisz w dzienniku i analizuj swoje reakcje emocjonalne. Im bardziej stajesz się samoświadomy, tym trudniej będzie kontrolować swoje emocje. Zacznij prowadzić dziennik stoików. Każdej nocy zapisz chwilę, kiedy odczuwałeś gniew lub podrażnienie. Zastanów się, dlaczego tak się czujesz i jak mogłeś zareagować inaczej. Z czasem zauważysz wzorce i rozwiniesz większą kontrolę emocjonalną. Stoicy wierzyli, że samokontrola jest kluczem do prawdziwej wolności. Kiedy poświęcisz czas na wyszkolenie umysłu, stajesz się odporny na zewnętrzną negatywność. Ostateczne myśli. Sekret nigdy się nie złościła ani nie przeszkadza, leży w opanowaniu twojego postrzegania. Wybierając sposób interpretacji sytuacji, koncentrując się na tym, co możesz kontrolować i trenujesz swój umysł poprzez dyscyplinę, tworzysz niezachwiany świat wewnętrzny. Nikt nie ma nad tobą władzy, chyba że im ją dasz. Prawdziwa siła pochodzi od wewnątrz. Kiedy nie reagujesz już na zniewagi, krytykę lub negatywność, zyskujesz absolutną kontrolę nad swoimi emocjami. Teraz mam dla ciebie wyzwanie. Przez następne siedem dni, ilekroć ktoś próbuje cię sprowokować, odpowiedz z całkowitym spokojem.
Obserwuj, jak reagują i, co ważniejsze, zauważ, o ile czujesz kontrolę. Następnie wróć i podziel się swoimi doświadczeniami w komentarzach. A jeśli uznałeś to za cenne, pamiętaj, aby śledzić. Publikujemy codziennie, aby pomóc Ci rozwinąć silny, odporny sposób myślenia.